Nieważne, czy to Mielec, czy Summoner's Rift. On zrobi dymy dosłownie wszędzie. Witamy w prezentacji bohatera League of Legends. Na celowniku Popo, mielecki wojownik. Umiejętność bierna sprawia, że Popo uniemożliwia wejście wrogom na niewielki wyznaczony obszar. Aktywuje się co trzy minuty w lokalizacji bohatera lub w miejscu postawienia przez niego totemu. Każda dziura znika po pięciu minutach. Druga umiejętność bierna pozwala naznaczyć trafionych podczas Q i E wrogów jako złych sąsiadów. Przyda się to do umiejętności specjalnej. Podczas Q Popo kopie wnoszony przez niego grzejnik, zadając duże obrażenia wybranemu wrogowi. Dodatkowo wrogowie w obszarze trafionego bohatera zostają uciszeni na jedną sekundę. W Popo to karton. Chowa się w kartonie maksymalnie na pięć sekund, przez co staje się niewidzialny, lecz nie może się ruszać. Po skończeniu umiejętności bohater wyskakuje, przestraszając pobliskich wrogów.
No siema, kurwa.
Podczas E postać cztery razy wymachuje nogami na prawo i lewo, zadając różne typy obrażeń. Prawa strona Popo zadaje obrażenia magiczne, a lewa fizyczne. Umiejętność specjalna to bas. Popo w wybranym miejscu rozstawia głośnik, który przez sześć sekund spowalnia wszystkich wrogów w obszarze działania. Wszystkie naznaczone wcześniej postacie będą otrzymywać potężne obrażenia od przesteru, gdy będą w obszarze głośnika. Zabierajcie grunt i walczcie z sąsiadami, a nikt was nie powstrzyma. Tak prezentuje się Popo, mielecki wojownik.